Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie nagramy sobie taki mały teścik, a mianowicie spróbujemy rozwalić dynię taką oto petardą Crazy Robots 6-gramową. Zobaczymy, czy uda się dynię rozwalić. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy. No więc jak widzieliście, po dyni nie zostało kompletnie nic. Jakieś pojedyncze kawałki leżą po kilka metrów dalej. Na przykład tam. No więc test się uda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Z góry chciałem Was przeprosić, że nie nagrywałem bardzo długo filmów, ale teraz już zaczyna się sezon, więc postaram się to nadrobić. Niedługo możecie się spodziewać filmu ze staffem. Ok, to byłoby na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie.